Siema, witajcie, z tej strony Chayer. Dzisiaj jest S C P The Endurance. Małe sprostowanie tutaj na starcie. Otóż dawno nie było tej gry na moim kanale. To jest taka gra, to jest, jak kojarzycie, co to jest F N A F, o, to teraz jest na moim kanale. To to jest taki F N A F, ale uniwersum S C P, gra stworzona przez Elevena tam przez siedem lat. Chodzi o to, że ja kiedyś nagrałem tą grę, ale problem jest w tym, że... O, zacząłem. Pro-, problem jest w tym, że ja tą grę kiedyś właśnie nagrywałem i nie, jakoś ją porzuciłem, bo uznałem, że jest trochę za trudna i, i w sumie tyle. I dzisiaj ją do-, spróbuję dokończyć, chociaż przejść tą noc piątą. Yy, I po-, początek jest tak, sobie, zrobiłem sobie tą kartkę. Początek jest tak, że musimy jeden D L D M, dobra. Yy, jeden D L D M. Akurat hasło mamy bardzo proste, to trzeba przyznać. Tutaj jesteśmy na kamerach cały czas. Ej, i się pojawia sto sześć na starcie. O, o, przegrane, przegrane już. Raczej. Ale że on już jest tutaj? O ja, to jest serio ciężkie. E, went, enter. E, to by się przydało skopiować jak najbardziej. Ja cię, ale oni są aktywni podczas tej nocy. Noc pięć. Okej, e, tu kółko i krzyżyk. A prawdopodobnie nie będę zbytnio tego komentował. Jestem bardzo ciekaw swojej reakcji na to, jak mi się uda to przejść. E, on sobie poszedł. E, wpisujemy komendę. Może lepiej byłoby to skopiować. Tylko wstawiam, lepiej byłoby skopiować. Tutaj zostawiamy. Najlepsza taktyka jest zrobić tak, że raz z nim wygrywasz, raz przegrywasz. Znikaj. Dzięki. E, jest misio. Misia trzeba szybko latarką. W razie czego jakby mi ten komputer za-, zaczął się psu-, psuć, to dlatego to się robi. I tu trz-, tą pierwszą rundę to trzeba najlepiej wygrać z tym komputerem, potem najlepiej przegrywać. Okej, Nie wiem, jaka to jest ten agresja ziomalów. E, tu szybko, tu, tu went wpisujemy. E, to można łatwo spojrzeć po tym, czy ci się pasek zmienił, czy dobrze zapisałeś. To trzeba szybko kliknąć. Ja mówię, jakoś, e, godzinę próbowałem sobie ten nadrobić to, co straciłem. E, jest misio. Misia rozwalamy, w sensie ten, sprawiamy, żeby zniknął. I teraz jest sto sześć. sto sześć sobie znika, nie wiem, tu powiedzmy, e, komenda went. No nie wiem, czy powinienem to komentować. Przegrane, przegrane raczej.
Teraz, e, te S C P-ki będą szybciej się pojawiać. E, mi, miś już tam stoi. E, Okej. Okay. Went. Dzieło plagi nadal nie ma. E, teraz mu pozwalamy wygrać. E, Okej. Okay. Piesek. Jak, jak się postaram, to to jest do wygrania, ale jak się postaram. O, on zniknął. E, tu dziwo plagusa jeszcze nie ma. E, ta, wiem, że przegrałem. E, komenda went. Okej. Jeśli on będzie stał w miejscu, to wygraliśmy. E, w sensie... Możemy przegrać od czegoś innego, jak się... O, piesek czasami może być bardzo wkurzający. Dobra, ja bym teraz wpisał komendę. Went. Tak w razie czego. Okej, chwilę możemy z nim poczekać, bo się nie opłaca od razu. Yy. Robimy tak, tu nie ma i teraz stawiamy tu. Dobra, szybko. Ale muzę, muzę dał. To, powinienem się na niego cały czas patrzeć. Jak on mi tu przyciąga. Nie wiem, czy widzicie mój kursor, ale powinniście widzieć. Okej, on się zaczął pojawiać. E, miś jest tam dalej. E, może, że energii nie będę miał. E, tu. Went. Miś. E, wygrywamy. Piesek. Piesek sobie poszedł. E, robimy tak i zaraz trzeba kółka i krzyżyk ogarnąć. Jak będę mieć tak dwadzieścia procent na następną godzinę, to myślę, że będzie git. U, on już jest daleko. Dosłownie trzeba cały czas na niego patrzeć. Went. E, tu patrzymy się. E, zakładamy maskę. Piesio? Plaguska nie ma. Went. Dobra. Plagusa nie ma. Ale często się tu trafia ten. Jak on się nazywał? Mam dwadzieścia procent. To jest do wygrania. To jest do wygrania. Przegrałem niestety. Panikuję, zacząłem panikować. Nie sprawdzam Plagusa, nie sprawdzam Plagusa. Ale mi się ręka...
Nie, nie udało się. Proszę, powiedz mi, że będzie wymiar łzowy. Proszę, powiedz. Dobra, jest wymiar łzowy. Nie wiem, czy nie, nie mam tu jakichś tam lagów małych, ale... No to wygląda jakby... Tu może na górze jest portal. Gorsze jest to, że jak tam wrócę, prawdopodobnie mój komputer... Nie wiem, czy będzie włączony. jeden D L D M. Takie było hasło. Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie jest teraz portal. Na szczęście nie zrespiło mi się tu nic po drugiej stronie, więc jest troszeczkę łatwiej. Na początek to ja wolałbym sobie to przejść tak dookoła, a potem robić parkour. Taki większy parkour oczywiście mi chodzi. Tutaj zaryzykujmy. Nie, dobra, nie opłaca się tu ryzykować, widzę, że tam jest przejście. Ja to mogę jeszcze wygrać, ale... Bo tu, to było niepewne dosyć. Dobra. Ja nie wiem, czy będę musiał komputer włączać. Powiedz mi, że nie. Okej, okej. Żyję. Jakoś żyję. Yy, tu trzeba kamerę. Yy, komputer się zrestartował, chociaż tyle. Went, włączę w razie czego. Ja mam low energy. Jest! Jest! Uff. O ja, to ten, ta końcówka była mocna. Ej, dwa osiągnięcia dostałem. The Abyss cannot hold me. Prawdopodobnie, że wychodzisz z pustki i przeżywasz. Dobra, zakończenie. Okej, to, to było tyle, czy coś jeszcze? O, jest coś jeszcze. Znajdź klucz. Sięgnij wyżej. Trzy fragmenty. To ja chyba to mam. Zdobądź dostęp. To ja ten klucz chyba mam z tej kartki. Tak, ja, ja mam. Udało się. Robiliśmy noc... Którą? W ogóle mam statystyki, a to co to jest? Nie wiem, ale... Yy, a nie, dobra, mi się całkowicie statystyki zresetowały. Ej, już kiedyś dzień zrobił S C P The Endurance Speedrun. Yy, jeden D L D M. Nie, nie, to. jeden D L D M. Zniknij sobie.
Bo on nie... Okej, ja chyba coś tutaj... Ta, e, tu coś jest. Ja wiem, że panel zarządzania, co to jest? Prawdopodobnie mam dwa zakończenia. Jedno to będzie, jeśli przejdę po prostu noc szóstą. Drugie, jak coś tu zrobię, ale co ja tu muszę zrobić? E, Okej. Ale oni są agresywni teraz. Went. Jakby ja nie wiem, co tu mam zrobić. Help może. Run. O nie. Nie zadbałem o jeden siedem trzy. Tu jest. Piesio? Run. Ale co ja muszę zrobić run? Eee, went. Postaram się to przejść, ale napiszcie mi w komentarzu na temat nocy szóstej. Co ja tu muszę zrobić? Będę wam... Przypadkowo przycisk Windowsa klikłem. Rozumiecie to? Dobra, to jest przegrane już. Każdy wie, że to jest przegrane. Ale co ja mam zrobić run? To jest dobre pytanie. E, jeden D L D M. Zaraz mnie ten jeden siedem trzy pokona. Tak, jeszcze on. Jeszcze nie gram z nim w kółko i krzyżyk. Tu będzie, tu będzie. Chociaż tyle. Zniknij sobie. Hmm. Let's not do that again. Mam do was prośbę. Ja, ja wiem, że krótki bardzo odcinek będzie, ale mam do was prośbę. Napiszcie mi w komentarzu, co ja tak właściwie mam tu zrobić. Pewnie sobie sprawdzę na YouTubie. I jak następny odcinek z Endurance nie będzie tak za trzy miesiące, to to zrobimy. Prawdopodobnie sobie zrobimy to po FNAFie albo zrobimy sobie to przed FNAFem. Znaczy po FNAFie albo przed FNAFem. W sensie tym D L C do FNAFa, co wychodzi. Dobra, papa. Pa.